No kręcę. Powiedz coś mądrego.
No więc y, mówię, dzień dobry, że dzisiaj, że dzisiaj jest niedziela.
Nie podchodź zaraz, bo wypełnisz kadr. Jest niedziela.
Karol i jego uwagi.
Jest niedziela, dzień e, siódmy pielgrzymki.
Bodajże tak. Miejscowość.
Magiczny dzień, miejscowość e, Dąbrowa Zielona. I to jest, ludzie, tak do was, że Krzysztof dzisiaj zrobi coś, <laughs> czego będzie żałował przez całe życie.
Coś, czego bardzo się boi.
Czego będzie na tej scenie, dokładnie. No, Krzysztof, opowiesz nam, co zrobisz?
Nie?
No i dobrze, nie mów im, później zobaczą.
Powiedz nam, co zrobisz.
Nie, mów film, dobra.
Będzie.
Wszyscy już wiedzą, nic nie mów.
Weź już tam.
A więc bardzo się denerwuję, Jaśka o tym nie wie. Ciekawe, o co chodzi.
Ciekawe.
No. Ach.
O kurczę, na kamerze widać jeszcze bardziej. Nie, patrz po tam.
Ty, ty. Paka, paka, paka.
<laughs> Patrz jak wiedział, o co chodzi, nie?
Na pewno nie.
Ja nie mogę, ja
Patrz jak wiedział.
Karol.
nie, ja nie mogę na to bez okularów patrzeć.
Nie, tu się w ogóle nie da.
Nie, bo jasność, jasność.
Tu się w ogóle nie, Krzysiek, nie pochylaj głowy. Spadowa. Karol, a nie chcesz, żeby do ciebie przegrać?
Może go ogolimy przed tym wszystkim.
Nie puściłbyś?
Y, ale jak,
Cześć Piotrek, może
Puściłbyś?
wiesz, że jak
będzie lepiej wyglądało.
No, na łyso go.
uklękniesz i ten, to wszystko będzie widać.
Dobra, zamknij się. <laughs> Dawaj telefon, ja do ciebie to przegram.
A na co chcesz to przegrać?
Macie czarny spray?
Na twój telefon, żebyś ty wcisnął playa, bo...
Czarnym sprayem Karol zamachać. Dwa razy z góry.
Karol!
E, program You Can Dance.
Przygotowań czy ciąg dalszy, domyślam się.
You, you Can Dance, tak? You Can Dance, tak to nazwać.
Tak.
Już widzę.
Jakiś tam tańce X-Factor.
Dobrze. Tań, tańce, taniec z gwiazdami.
Tańce z pielgrzymkami.
Tak, i wchodzisz drugi raz, tak?
Taniec na parkiecie.
Dobra, i wchodzisz tu drugi raz.
Drugi raz. E, witam serdecznie Państwa, kochani. E, i teraz brawo, tak. E, mamy zaszczyt dzisiaj e, poprowadzić ten program. E, ja, brat Paweł. E, program e, nazywa się You Can Dance. E, kochani.
Koniec.
Witam was serdecznie. Nowe talk show. Piękne. Jeszcze, jeszcze, kochani. Ja nie słyszę tych braw. Nie słyszę. Pięknie. Będzie dobrze, widzę, będzie dobrze. Podzielimy teraz publiczność na połowę. Sektor A i sektor B. Sektor A. Proszę o oklaski, zobaczymy, jak da to radę. Sektor B. O, pięknie. Dobrze. A teraz zagramy w ping-ponga. Kochani, ja bardzo proszę, tutaj chodź do mnie. Chodź, pomożesz mi, dziecko kochane, zobaczymy, kto wygra. Trzymaj mikrofon.
Patrzcie, patrzcie, bo...
Jeżeli ja zrobię tak, to sektor A mówi ping. Brawo.
Moi drodzy, to jest nowy talk show. Talk show nazywa się Taniec z chrześcijanami. Wielkie brawa. Ja może nie jestem Hubert Urbański, wyglądu nie mam jak Hubert Urbański, ale tutaj na ekranie zaraz e, pokażę nam się, co będziemy mniej więcej robić. E, bardzo bym prosił tak, e, chyba coś się z kamerą stało, ale poćwiczymy jeszcze. Teraz tak. Idzie? Idzie, bo ten program jest na razie na próbę. Za pięć minut będziemy nagrywać. Właśnie, pięknie. Będziemy... Mhm. Będziemy nagrywać na serio. Będzie kamera, będą sponsorzy. Także jeszcze raz, kochani. Musimy reagować, to to jest... Yy, bardzo ładnie, jeszcze raz. I. Bardzo ładnie. I. No wspaniale, kochani, wspaniale. Dobrze, za sekundę wracam. Dajcie mi sekundę. Wróciłem. Tak, to cudownie. Moi drodzy, zaczynamy program. Bardzo proszę o uwagę, o powagę, o skupienie. Nie puszczamy, no, bo to jest program nagrywany. Taniec z chrześcijanami. Wybiorę jedną kandydatkę i ona pokaże, co potrafi. Będzie śmiesznie. Zapewniam. Szukam i znaleźć nie mogę. Gdzie jesteś, kobieto? Chodź tu do mnie, Asiu. Chodź. Mam ją. Wielkie brawa! Ale słabo! No! Cudownie. Asiu, przedstaw się. Jak masz na imię, skąd jesteś i dlaczego w tym programie?
E, Mam na imię Asia. Tak. Dlaczego w tym programie? Skąd jestem? Z Karczewa i... No, chciałam wypróbować swoich sił.
Ale, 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 ale nie sama.
Sama, dobrze. E, powiedz mi, dlaczego taniec? Co, co cię tak... Czy to jak od urodzenia, czy to ktoś ci tak powiedział, że dobrze było, jakbyś spróbowała zatańczyć, czy jak to wyszło? Historię troszeczkę takiej twojego tańca.
No tak pewnego dnia tak sobie stanęłam przy muzyce, zaczęłam się ruszać w lewo, w prawo, o, coś podobnego. No i tak się zaczęło.
Tak się zaczęło, no to pięknie. Brawo, kochani, brawo. Dobrze, Asiu, moja droga, kochana, słuchaj, kandydata sobie znajdź. Zobacz, siedemset osób siedzi. No może trochę mniej tych kandydatów jest tutaj, ale jeszcze z tyłu masz księży, kleryków. Szukaj. Dominika mojego wezmę. Brawo. To bierz Dominika. No chodź, Dominik, chodź, nie wstydź się. Dominik! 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 Przedstaw się, ile masz lat i dlaczego w tym programie.
Mam na imię Dominik, jestem z Karczewa jak Asia. <laughs> Lat, y, mam lat osiemnaście, prawie dziewiętnaście, niedługo dwadzieścia. Zawsze, od zawsze chciałem, bo ja czułem, że mam taką smykałkę do tego. Zawsze chciałem występować w programach muzycznych, tanecznych. Wysyłajcie es em esy o treści siedem pod numer pomagam.
Brawo! Dobrze, cudownie. Teraz poproszę o muzyk, o muzyk. Kręcimy. Poprosimy muzykę. Muzykę poprosimy. Zakończmy ich brawami lekko. Pięknie, ale tańczymy dalej. Nieźle. O matko. Tak to ja potrafię. Brawo!